Technologia antygrawitacyjna oficjalnie nie istnieje, co nie przeszkadza jednak szerokiej rzeszy ludzi, która wierzy w istnienie tajnych prototypów, które już dawno okiełznały jedno z głównych praw fizyki. Te domniemania mają jednak jeden poważny problem. Po prostu nie ma obecnie żadnych naukowych dowodów na możliwość powstania skutecznej technologii antygrawitacyjnej. Wiele koncepcji i teorii dotyczących antygrawitacji zostało przedstawionych w literaturze naukowej, ale żadna z nich nie została potwierdzona eksperymentalnie. Teorie fizyczne, takie jak teoria względności Einsteina i fizyka kwantowa, nie przewidują istnienia antygrawitacji, choć oczywiście próby w tym zakresie cały czas są podejmowane. Jednym z pionierskich badaczy w tym zakresie był niejaki Otis Carr, amerykański wynalazca i konstruktor, który twierdził, że opracował wydajną technologię antygrawitacyjną. Miał on zresztą stworzyć całe pojazdy zwane autocraft, które były zdolne do lotów w powietrzu. Carr był jednak przedmiotem wielu kontrowersji i krytyki ze strony środowiska naukowego, a obecnie jest raczej traktowany jako zwyczajna ciekawostka dwudziestego wieku. Z drugiej strony całkiem możliwe, że jego odkrycia zostały po prostu przemilczane. Warto zauważyć, że technologia antygrawitacyjna miałaby podobny wpływ na pole bitwy, co wynalezienie bomby atomowej. Trudno jest się więc dziwić ludziom, którzy wierzą w to, że gdyby faktycznie powstała taka technika, to rządy prawdopodobnie starałyby się zachować ją w tajemnicy. Oczy wielu ludzi zainteresowanych tym tematem siłą rzeczy spoglądają więc chociażby na inżynierów z firmy Lockheed Martin zajmującej się technologią kosmiczną i obronnością Stanów Zjednoczonych. Warto przypomnieć, że w niedawnym badaniu przeprowadzonym przez Michigan State University okazało się, że amerykański Departament Obrony i Departament Mieszkalnictwa i Rozwoju Miast zgubił prawie dwadzieścia jeden miliardów dolarów, które z łatwością mogły być wykorzystane do niezarejestrowanych programów, nad którymi Kongres nie ma kontroli. Jest to szczególnie prawdopodobne, biorąc pod uwagę słowa Steve'a Justice, a więc jednego z naukowców pracujących dla wspomnianego wcześniej Lockheed Martin, który otwarcie mówi o technologiach, które widział i nad którymi rzekomo pracował. Nie uchodzi chyba niczyjej wątpliwości, że wojskowa technologia wyprzedza tą dostępną obecnie co najmniej o kilka pokoleń. Zdaniem inżyniera z Lockheed Martin trwają obecnie intensywne prace nad samolotami przypominającymi pojazdy U F O, które naśladują możliwości obserwowane w niezidentyfikowanych zjawiskach latających z układem napędowym, który wpływa między innymi na grawitację. Należy tu zresztą przypomnieć, że nad bardzo podobnym projektem pracowali również naziści, a nawet rzekomo stworzyli serię pojazdów zwanych Haunebu, na terenie kompleksu Riese w Górach Sowich. Według tych teorii pojazdy te były zdolne nawet do lotów w przestrzeni kosmicznej i korzystały z tajemniczej technologii antygrawitacji. Są wręcz i tacy, którzy uważają, że te rzekome nazistowskie spodki antygrawitacyjne były de facto nowożytnymi wersjami hinduskich Viman, a więc opisywanych w hinduskim sanskrycie boskich rydwanów. Większość z tego typu teorii bazuje na pewnej sferze domniemywań, a więc trudno o przedstawienie jakichkolwiek konkretów. Pamiętajcie jednak, że mówimy tu o technologii, która jest zasadniczo czysto teoretyczna i kierując się wszelką dostępną wiedzą, tak naprawdę nie powinna istnieć. Mając to na świadomości, liczba rządów oraz osób, która jest nią tak żywo zainteresowana, powinna wam przynajmniej zaimponować. Tak jak zawsze zachęcam was do dzielenia się opinią na ten temat poniżej w sekcji komentarzy. Zapraszam też do subskrybowania naszego kanału i życzę wam wszystkim udanego dnia.